Dzień dobry, witam na pomeczowej konferencji prasowej. 29. kolejka Orlen Basket Ligi, Anwil Włocławek 95, MKS Dąbrowa Górnicza 91, zwycięstwo Anwilu, ale Dąbrowianom oczywiście gratulujemy utrzymania w Ekstraklasie. Na pomeczowej konferencji goszczą trener pan Jean-Denis Choulet i zawodnik Aleksander Załucki. Zaczniemy od zawodnika. Olku, poproszę Ciebie o komentarz teraz.
Gratulacje dla drużyny Anwilu Włocławek. Myślę, że w sytuacji, w której jesteśmy zarówno my, jak i Anwil, że nie jesteśmy w stanie już się podnieść w tabeli, a Anwil ma zapewnione pierwsze miejsce, to zawody były wyrównane i pełne zaangażowania. Cieszę się, jak podeszliśmy do tego meczu, pomimo tego, że to utrzymanie jest już zapewnione od wczoraj. Jeśli chodzi o wyrównane spotkanie, no to po statystykach widać, że to mniej więcej ta sama ilość asyst, strat, zbiórka wyrównana. Wszyscy bawiliśmy się koszykówką w tym meczu i to przede wszystkim to chciał nam trener przekazać przed meczem, żebyśmy grali zespołowo, tak jak przez całą tą drugą rundę i bawili się koszykówką, tak jak już wspomniałem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy mamy pytania do zawodnika? Olku, dziękuję Ci bardzo za udział w konferencji. And coach, your post-game comment, please, to the mic.
Yeah, I just want to congratulate our team for the game. You know, we had one of our best players out for the rest of the season, and so it was we were close. You know, we maybe didn't take great decision at the end of the game, but I think also some other people take a great decision also at the end of the game. <laughs> So, but I'm used to this now, you know, and I see so many different treatment from for us, you know. I see one side people can grab and grab and grab. It's almost rugby, you know. And when we try to play defense the way we should play defense everywhere else than Poland, refs say, unchecking, unchecking. And the other side, they were grabbing like a rugby player. But it's my fault, you know. It's my fault. It's on me because I don't want to teach my players this kind of defense, because this kind of defense just exists in Poland, nowhere else. And I'm not from Poland, so that's something I don't like about it. But We had a good game. We respect this team. I think they respect us. Our main goal and my main goal when I come here is to stay in the league, and we did it. Nobody expected us to stay in the league, and we stay in the league 2 games before the end of the championship. So I will say again a great thank you to all the players, the staff, and everybody in Dąbrowa. And I think we deserve this final solution in this league. And well, we got one more game, and we got to try to do our best to do something good, at least play basketball.
Gratulacje dla mojego zespołu, gratulacje za ten mecz. No cóż, pod koniec tego spotkania nie podjęliśmy zbyt wielu mądrych decyzji, ale byli też ludzie, którzy takich decyzji też nie podejmowali, zbyt mądrych. Ale cóż, przyzwyczaiłem się już do tego. Wiem, że jesteśmy w tej lidze traktowani tak, jak jesteśmy traktowani. Czasami ta defensywa przeciwko nam przypominała bardziej rugby i to jest coś, co mi się w Polsce bardzo, bardzo nie podoba. No, to nie może być tak, że defensywa rywali właśnie przypomina rugby, gdzie jest ciągnięcie za ręce, za ramiona. To jest coś, czego bardzo nie lubię, ale być może jest to mój błąd, że nie uczyłem moich koszykarzy właśnie tego typu defensywy, aczkolwiek ja tego typu defensywy nie lubię i nie będę uczył i to jest coś, z czym się spotykam tutaj w Polsce, nie podoba mi się to. Odnośnie samego meczu, szanujemy naszego rywala, oni szanowali nas w tym meczu na pewno. Naszym największym sukcesem jest to, że utrzymaliśmy się w lidze. Nikt nie spodziewał się, nikt tego nie oczekiwał. Dwa mecze przed zakończeniem rundy zasadniczej uczyniliśmy to i to jest wielki sukces. W związku z tym chcę podziękować wszystkim moim koszykarzom, całemu staffowi, klubowi z Dąbrowy Górniczej. Zasłużyliśmy na to. Przed nami jeszcze jeden mecz. Na pewno zrobimy wszystko, żeby pokazać się z fajnej strony, zagrać dobrą koszykówkę. Marku, pytania?
Tak, Marek Szumski, portal WLC. Przede wszystkim chciałem gratulacje złożyć trenerowi za utrzymanie.
Congratulations, coach, for the keeping the team in the league.
I jak ocenia swój zespół po przejęciu sterów i teraz? Czy to był tylko mental, czy jakoś kwestie taktyczne zadecydowało o tym, że się utrzymali?
So, coach, how would you estimate your team right now after this journey here in Dąbrowa Górnicza, your journey here in Dąbrowa Górnicza? What was the key reason that your team started to play better and you kept the position in the league? What was the mental issues or maybe more basketball tactics, tactical aspects?
I will say both, but I will say also, for me, 80% talking about basketball, because I don't know this league. It's my first time here in Poland. I don't know this league, but what I don't want us to do is just to play one-on-one and pick and roll in the middle. I don't like this. And that's why we play different. We move the ball. We got, except maybe today, tonight, We had a lot of assists, we move the ball, we set back picks, we play Spanish, we play a lot of things. I don't like to play isolation, like they say, or pick and roll in the middle. That's maybe what makes a difference. We have no superstar in this team. We don't have a big budget, so we need to play like a team and move the ball and play like a team. And I like this. And all the guys focus about this and respect this. That's why we stay in the league. If we play like most of the Polish team, we'll be out. Guarantee. Guarantee, okay? Last thing I want to say, I don't want to complain, but when we got our best player out for this game, or maybe second best player out of the last minute of the game because of an elbow, and when the guy checked the video, he got 3 stitches. And how can it be 3 stitches without a hit? It's not possible, you know? So that's something I don't understand, but it's okay. I won't blame the ref. I won't blame anybody. They win the game. It's okay. But I'm saying, I'm not used to this kind of basketball with grabbing and grabbing. I'm not used to this.
To, co oczywiście musiałem zmienić przychodząc do Dąbrowy Górniczej, to jest sama koszykówka sama w sobie. Ja nie jestem trenerem, który lubi koszykówkę 1 na 1, lubi koszykówkę ISO, lubi koszykówkę, w którym gramy proste pick and roll na środku parkietu. To absolutnie nie jest to. Ja chciałem czegoś więcej. Zaczęliśmy grać piki, backpiki, różnego rodzaju obrony. Nie graliśmy izolacji, nie graliśmy prostych rzeczy. Gdybyśmy grali, to gwarantuję wam, że nie utrzymalibyśmy się w lidze. Gdybyśmy grali tak jak większość zespołów w polskiej lidze, to nie utrzymalibyśmy swojego miejsca w Ekstraklasie. Koszykarze to zaakceptowali, byli skoncentrowani, uszanowali moje podejście i mamy sukces. Powtórzę, dzisiaj graliśmy przeciwko bardzo mocnej drużynie, graliśmy bez swojego kluczowego zawodnika, graliśmy także w końcowej fazie bez drugiego kluczowego zawodnika, który został uderzony z łokcia i założono mu trzy szwy. Ludzie oglądają powtórki, nie widzą, co tu się wydarzyło. Ja tego nie jestem w stanie zrozumieć, ale też przyzwyczaiłem się do tego, co tutaj się dzieje. No to nie jest moje podejście, nie podoba mi się to.
I just want to say a little things, from a guy from outside of Poland. I don't understand why so many imports play in this league, instead of putting Polish player on the court and instead of teaching young Polish players the way to do it and the way to be one time in this league. I don't think it's good for the national basketball Poland to have so many imports. I don't know how many you have here, maybe 8 or something like this. And I don't think, and I'm not Polish, I'm just saying this from the outside. I think there's not enough Polish player on the court, there's not enough Polish player on the team. And I don't think that the rules to put one Polish player on the court is a good one. But I think that the rules to have 6 imports or 7 or 8 is a bad one. For me, we do something in France completely different. We have 4 French players on 10, we have 6 on 12. And I think it's much better. And I think it will be great for Polish basketball because you have very good basketball player in Poland and Polish.
Chciałbym jeszcze coś dodać jako osoba z zewnątrz. Oczywiście nie jestem Polakiem i patrzę na to wszystko innymi oczyma. Nie podoba mi się to, że w zespołach jest tylu zawodników importowanych. Zamiast tego powinniście dawać szansę młodym koszykarzom grać na parkiecie. Nie jest to dobre dla polskiej drużyny narodowej. Nie rozumiem tego. Oczywiście nikogo nie atakuję, no komentuję to, co widzę i według mnie powinno być więcej polskich zawodników w grze. Nie chodzi o sam przepis, tak, że polski zawodnik musi otrzymywać minuty na parkiecie. Bardziej chodzi o to, że w każdej drużynie jest 6-7 obcokrajowców. To jest, ja tego nie widzę, we Francji robimy coś zupełnie inaczej i zupełnie inaczej to wygląda. Proszę, Michał.
Michał Nagler, Radio Basket Coach. I'd like to ask, according to your last sentence, actually, you have worked with so many talents in France. Do you see some similar talents in Polish league?
Yeah, when they're on the court, but <laughs> they're not often on the court. In my team, for example, I got a great shooter. Alexander, who was here, he's a great shooter. But the way sometimes they play, he don't get a chance to shoot the ball, because it's all, like I say, isolation and pick and roll in the middle. So if you don't give him some picks, some stagger or some stack, you won't be able to play. So that's why this is a special way of playing basketball in Poland. It's your way. I don't say anything bad about this. But I'm saying it's tough for players, who shooting guards, to play, because most of the time it's about pick and roll in the middle with a big man. So for me, you have talent in Poland for sure, but a talent who's on the bench is not going to improve. Huh?
Jeszcze pytanie o to, czy trener dostrzega talenty w polskiej koszykówce, takie, z którymi pracował we Francji. Macie oczywiście bardzo dużo talentu, ale wiadomo, jak to jest, no talent musi grać. W moim zespole przykładowym zawodnikiem jest Aleksander Załucki, który jest świetnym strzelcem, ale gdyby cały czas bazować na koszykówce, w której pick and roll grany byłby na środku z wysokim zawodnikiem, to on nie otrzymałby podania i nie miałby możliwości pokazania swoich umiejętności. On potrzebuje staggera, potrzebuje zupełnie innej koszykówki, żeby otrzymać piłkę do rzutu, żeby mieć pozycję do tego, żeby oddać dobry rzut. No taka koszykówka jest w Polsce, to nie jest moja koszykówka, ale tak jest. No, to jest ciężka, ciężka sprawa, jeżeli chodzi o strzelców, o zawodników z pozycji numer 2. Natomiast oczywiście macie talent, natomiast talenty na ławkach, na ławce rezerwowych nie rozwijają się. Proszę, Michał, ostatnie pytanie.
Coach, one more question from me. Do you see yourself in another season in Polish league? Would you like to stay?
I don't know, man, it's be a tough season now. We reach the goal now. Now we'll go home and rest my house sometimes, and we'll see what happens in the future.
I pytanie o to, czy trener widzi się dalej w polskiej koszykówce, w polskiej lidze. Na razie nie wiem. Osiągnąłem sukces, osiągnąłem swój cel. Muszę wrócić do domu, odpocząć, przemyśleć parę rzeczy i zobaczymy, co to będzie. Myślę, że wystarczy.
I witam ponownie na konferencji prasowej. Przypomnę wynik 95-91 dla gospodarzy, dla Anwilu z Włocławek. 24. zwycięstwo Rottweilerów w tym sezonie zasadniczym, a na pomeczowej konferencji trener pan Selçuk Ernak i zawodnik Karol Gruszecki opowiedzą o tym spotkaniu. Karol, poproszę o ciebie o zabranie głosu.
Dzień dobry. Myślę, że zwycięstwo w tym meczu było dla nas najważniejsze i ten cel udało się osiągnąć. Obrona własnego parkietu tuż przed playoffami jest dla nas kluczowa. Wiemy dobrze, że jak będziemy tutaj wygrywać, to na koniec tego sezonu wszyscy będą zadowoleni. Wiadomo, jaka ta liga jest teraz nieprzewidywalna, także to na pewno nie było łatwe spotkanie, ale myślę, że możemy być z siebie zadowoleni i czekamy już na środowe spotkanie. Dziękuję.
Dziękuję, Karol. Czy mamy pytania do zawodnika? Michał, proszę bardzo.
Michał Nagler, Radio Basket. Karol, do ciebie chciałem zapytać o sytuację w tym sezonie, jak ty się czujesz z dość ograniczoną ilością minut. Czy ty akceptujesz ten fakt i jak ty się odnajdujesz? Czy masz w sobie jakąś, nie wiem, wewnętrzną taką irytację z tego powodu, że te minuty względem choćby poprzedniego sezonu i oczywiście zespołu, nie wiem, nie wpływa na ciebie jakoś deprymująco?
Nie, absolutnie nie. Myślę, że te role były podzielone dosyć jasno przed samym sezonem. Wiadomo, jaki mamy cel i wiadomo, po co tutaj przychodziliśmy w tym sezonie. Już na pierwszych konferencjach czy pierwszych spotkaniach z kibicami wszyscy głośno mówili, o co będziemy tutaj walczyć, także myślę, że o żadnym zadowoleniu nie ma mowy. Widać chyba też po naszej sytuacji, jak to wygląda w szatni, jak to wygląda na boisku, że każdy daje z siebie wszystko i nikt nie kręci nosem, tylko wychodzimy i walczymy o każde zwycięstwo, co nie jest takie wcale łatwe w tym sezonie.
Dzięki, Karol. Czy mamy jeszcze pytania do zawodnika? Zatem dziękuję za udział w konferencji. And coach, please share with us your post-game comment.
Yeah, first of all, I want to say congratulations for the end of the game to my staff and to my players. One more win. Now we have 24, I guess. Still trying to play with playoff intensity. That's very important for us. At the beginning of the game, we couldn't do that, but at the end, we managed to do, and we won 3 quarters except for the second quarter. We won all the quarters, and that needed to be done right from the beginning. But more than this, of course, I want to say congratulations to MKS Dąbrowa Górnicza team. With the results yesterday, they secured their spot for next year in Orlen Basketball Liga. And of course, a huge congratulations to Coach Jean-Denis Choulet.
Since he took over the team, they got 7 wins and they stay in the league. That was a very tough job and they accomplished really well. Congratulations. I hope the best for all the players and the coaches of our opponent.
Zacznę od gratulacji za końcówkę tego spotkania, zarówno dla moich zawodników, jak i mojego sztabu. Dopisaliśmy kolejne zwycięstwo do swojego wyniku. Mamy tych zwycięstw 24 i nadal na samym finiszu rundy zasadniczej staramy się grać z intensywnością, która przypomina play-offy. Nie do końca wyszło nam to na początku tego spotkania, ale sumarycznie wygraliśmy dzisiaj 3 z 4 kwart, poza tą drugą. Oczywiście potrzebujemy i chcemy więcej. Chcemy wygrywać każdy fragment meczu, żeby grać jak najbardziej pewnie. Chcę złożyć gratulacje MKS-owi Dąbrowa Górnicza za to, że w wyniku wczorajszych rezultatów pozostali w Ekstraklasie, pozostali w Orlen Basket Lidze i wielkie gratulacje dla trenera Jean-Denisa Cholet i dlatego, że odkąd objął drużynę, zanotował 7 zwycięstw, to wystarczyło, aby utrzymał drużynę w Ekstraklasie. To było trudne zadanie, sprostał temu i życzę mu, jak i jemu, jego zawodnikom, wszystkim moim przeciwnikom wszystkiego dobrego w przyszłości. Proszę bardzo, przechodzimy do pytań. Marek?
Marek Szulski, BTWC. Przede wszystkim chciałem pogratulować trenerowi tego, że Anwil już utrzymał pierwsze miejsce w tabeli, a mimo to zachował zarówno w Szczecinie, jak i dzisiaj koncentrację.
Marek starts with congratulations on keeping the first position in the context of playing in a high intensity and great focus in Szczecin, at Szczecin and today's game, and won both.
A pytanie moje brzmi o zdrowie przede wszystkim. Chciałem zapytać Kamila Łuczyńskiego i Lukę Nelsona. Czy trener się obawia, że w środę Anwil wystąpi bez klasycznego rozgrywającego?
So the question is about the situation of health regarding Kamil Łuczyński and Nelson.
So two questions.
The first was like rather a suggestion or maybe expression. The second was a question about the current health.
Okay, then if the first part was a suggestion, I answered the second one. Kamil twisted his ankle. He got more pain on his muscle than his ankle. So right now he has difficulties to move his feet up and down. And for sure, when his body cool down and tomorrow when the medical staff check him, we'll get better information for the game on Wednesday, first of all. For Nelson, our plan was to rest him 2 games and to get him ready for Lublin game. Right now, everything looks okay. If he can have these 2 practices tomorrow and Tuesday, I'll play him against Lublin because he needs also game rhythm and game time. That's our plan.
Skoro pierwsza część wypowiedzi dziennikarza była wyrażeniem myśli, to odpowiem na to drugą część, na to pytanie. Kamil Łączyński podkręcił kostkę. Wydaje się, że bardziej ból i dolegliwość bólowa powstała w mięśniu, aniżeli w kostce. W chwili obecnej ma trudność z poruszaniem stopą w górę i w dół. Kiedy jego ciało ostygnie, jutro oczywiście przejdzie badania, a wówczas będziemy zdecydowanie wiedzieć więcej w kontekście meczu środowego czy w ogóle. Jeśli chodzi o Luka Nelsona, planem było, aby pozostawał poza meczami przez kilka dni po tym urazie, którego nabawił się w meczu ze Śląskiem. Dwa mecze miał opuścić, dwa mecze opuścił. Planem jest, że jeżeli wróci do treningu jutro i pojutrze i będzie trenował tak, jak przypuszczaliśmy, tak jak oczekujemy, no to oczywiście zagra, to oczywiście wypuszczę go na parkiet w meczu z Lublinem, bo jasne jest, że potrzebuje też rytmu meczowego przed samym playoffem. Michał, proszę bardzo.
Michał Nagler, Radio Basket. Coach, I'd like to ask you about upcoming playoffs. That your team, can you evaluate your team about preparation, about mentality and physicality things in your team?
First of all, we don't know who's going to be our opponent. That's a very tricky situation. We'll wait for the play-ins, and right 2 days before our playoff game, we'll know our opponent. So we have to be very ready to face different type of teams, which can be differently difficult for us in the first stage. Of course, that's a step by step. I know many people are scared or feeling anxiety from the past experiences, but our anxiety and pressure is always for the future, not for the past. So whoever joined the play-ins, these four teams, we're going to be ready for all of them, mentally and physically. And most important than that, whoever is not ready, whoever we feel who's not ready, is not going to be part of the playoffs till they give something to this team, because all year long we worked, we suffered, and we hustled for this. We finished the first stage as we wanted, but it's very, very valuable if you can end it. If you remember in the first days, I was telling you we're all our hustle is to play the last game of the season. So to reach that point, we'll do everything, of course. We'll be ready. Thank you.
Pytanie o to, jak trener oceniłby swój zespół w kontekście play-offu pod względem mentalnym i fizycznym. Najtrudniejszą sytuacją dla nas jest to, że poznamy swojego przeciwnika dopiero 2 dni przed pierwszym meczem play-off. Tak ułożyła się, tak układa się, taka jest drabinka play-inów, że dopiero 2 dni przed pierwszym meczem lider tabeli pozna swojego przeciwnika. W związku z tym będziemy mieli bardzo mało czasu na przygotowania, a właściwie musimy być przygotowani na każdego możliwego przeciwnika, na różne style gry różnych przeciwników. To jest proces, który oczywiście następuje krok po kroku. Natomiast na pewno to jest coś, na co musimy być bardzo dobrze przygotowani. Wiem i rozumiem, że jest wiele niepokoju czy obaw w kontekście playoffów z uwagi na poprzednie lata Anwilu Włocławek, ale takie obawy też mogą dotyczyć przyszłości, nie dotyczyć przyszłości. My musimy być gotowi niezależnie, musimy być gotowi na każdy scenariusz, niezależnie od tego, z kim przyjdzie nam się zmierzyć. Po to pracujemy bardzo mocno i ciężko przez cały sezon, po to bardzo mocno w cudzysłowie cierpimy przez cały sezon i trenujemy w bólach i po to, żeby być właśnie gotowymi na każdy możliwy scenariusz. Tak jak powiedziałem kiedyś na jednej konferencji prasowej, liczy się to, żebyśmy zagrali ostatni mecz w sezonie i do tego musimy doprowadzić, do tego musimy być gotowi. Proszę, Michał.
Last question, coach. Are you planning some tactically adjustments for the upcoming playoffs with the comparison how your team play in the regular season? Can you say something about that?
Yes, I can tell that very openly, like we always do in the playoffs. To every single opponent, we'll have some different stuff prepared offensively and defensively. I don't know we're going to be in need to use it. Maybe we're not going to need them, but we will prepare anything which is possible to help us to win games in the playoff.
I pytanie o to, czy trener szykuje coś innego, czy drużyna pod względem taktycznym zmieni się w porównaniu z tym, co prezentowała w sezonie zasadniczym. Tak, oczywiście i mogę mówić o tym otwarcie. Do każdego przeciwnika, niezależnie z kim przyjdzie nam grać, będziemy przygotowani w taki sposób, aby pokazać coś innego niż prezentowaliśmy to w trakcie rundy zasadniczej, zarówno w kontekście ofensywnym, jak i defensywnym. Czy użyjemy tego, to jest oczywiście druga strona i czy też drugi aspekt tego zagadnienia. Natomiast na pewno będziemy przygotowani w ten sposób, aby zaskakiwać swoich przeciwników. Nie ma więcej pytań. Dziękuję bardzo. Do widzenia.